Więc ja, zanim poproszę gościa specjalnego, który już się zbliża, zapraszam, panie doktorze, to pozwólcie, że jako prowadzący do części merytorycznej pozwolę sobie na dwie uwagi. Sprawa pierwsza, nie wiem, czy zauważyliście, że jak przedstawiciele grupy PKP występują, to mówią w czasie przyszłym niedokonanym, jak przedstawiciele biznesu prywatnego to w czasie przeszłym dokonanym. To jest już pewien symptom, że od 2003 roku było trochę czasu i właściciel kolei państwowych ten czas przespał. I to jest fakt. Właściciel. Bo menadżerowie nigdy się nie ociągali z robotą i ani ci, którzy dzisiaj są tu obecni na sali, ani ci, którzy byli w poprzedniej kadencji, to nie byli od tego, żeby zwlekać. Ale właściciel jak zwlekał, tak zwlekał. I dzisiaj jesteśmy w czasie kolejnej jakiejś tam podobno bardzo ważnej rady nadzorczej i obyśmy życzyli, żeby w ogóle był jakiś efekt. Nie ma czasu, tak jak pan prezes mówi. Słuchajcie, to się kończy kasa. Po prostu przestaniemy płacić naszym dostawcom, naszym pracownikom i ten podobno wspaniały transport kolejowy, pewnie większość z nas na tej sali, ze mną, wie, jakie są zalety transportu kolejowego. Musi sobie zdawać sprawę, że jeżeli kolej nie ma właściwej dyspozycji ekonomicznej, kondycji ekonomicznej, to po prostu tych swoich zalet nie może ukazać. Druga sprawa, to jednak tu przewoźnicy za słabo to mówią. Po wyboistych torach się słabo jeździ. Transport drogowy w Polsce nie jest rozpieszczany. Tysiące autostrad jeszcze nie stoją do dyspozycji, tysiące kilometrów. Natomiast transport kolejowy jest upośledzony, bo jeździ po coraz bardziej krzywych torach. I opowiadanie, że się polepsza, jest nieprawdą. Spadło tempo się pogarszania. To jest dorobek ostatnich lat. Przekonajcie mnie, że jestem w błędzie. Niestety nie jestem. Jak mówi ktoś, zmniejszyła się liczba ograniczeń prędkości, bo się wydłużyły odcinki, na których to obowiązuje. Słuchajcie, w ten sposób daleko nie zajedziemy. Więc to są brutalne fakty, z którymi przychodzi nam się zmierzać. I środowisko tutaj, menadżersko, techniczno, naukowo, biznesowe, powinno jeszcze większą mocą powiedzieć tak. Chcemy takich wystąpień jak za chwilę, że występuje ktoś i mówi, możemy coś zrobić dla infrastruktury. My się z tego bardzo cieszymy. Ale cały czas za mało jest na to wydawane. Na szczęście, słuchajcie, po raz pierwszy od 1989 roku istnieje zagrożenie dla tempa rozwoju gospodarczego. Dlaczego mówię na szczęście? Ponieważ stara Szkoła ekonomiczna mówi tak. Nie należy rozwijać inwestycji publicznych, jak się dobrze dzieje. W Polsce się działo 18 lat dobrze. Jest perspektywa, że będzie gorzej i trzeba będzie sypnąć grosza, żeby zrobić inwestycje publiczne. A one są w infrastrukturę. I dlatego jest światełko w tunelu, że naprawdę to nie będzie dlatego, że my płaczemy, tylko również dlatego, że będzie to lekarstwem dla gospodarki. I ja w ten sposób troszeczkę optymistycznie pozwalam się dołączyć do tych wszystkich głosów, które mówią: nie narzekajmy, pracujmy, jest zresztą nad czym pracować. A teraz mamy bardzo miłe wystąpienie. Dziękuję bardzo. Niezasłużenie. Bardzo proszę, panie doktorze, o prezentację.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Mikołaj Breitkopf i jestem przedstawicielem firmy Scheidt & Bachmann na polskim rynku w zakresie systemów pobierania opłat biletowych. Bardzo jest nam przyjemnie, jesteśmy zaszczyceni, że możemy po raz kolejny już brać udział w Państwa konferencji, wspierać ją, a jednocześnie mamy dzięki temu okazję do tak reprezentatywnego grona zaprezentować nasze produkty. Chcę powiedzieć, że dotychczas było o przewozie transportu ta sesja. My dostarczamy systemy pobierania opłat biletowych dla pasażerów i jednocześnie myślę, że jakby mieścimy się w profilu konferencji Otwarty Rynek Kolejowy, to o czym mówił pan profesor Liberadzki, czyli to, że na końcu jest efektywność i zadowolony pasażer, to na to się składa także możliwość zarządzania sprawnego poborem opłat, czyli przychodami tak naprawdę z tytułu prowadzenia działalności transportowej dla pasażerów, ale także zadowolony klient, który ma dostęp do punktu sprzedaży przez 24 godziny w miejscu, czy to na peronie, czy na stacji, czy w pojeździe. Także może korzystać z różnojęzycznego menu. To wszystko są elementy, które mieszczą się także w tym, o czym mówił pan profesor Paprocki, czyli w efektywności i sprawności działania. Firma, parę słów tylko, ma ponad 130 lat tradycji, jest firmą rodzinną w rękach jednej rodziny, to już jest czwarte i piąte pokolenie. O jej potencjale świadczy obrót 230 milionów euro i blisko 1800 zatrudnionych. Działalność firmy to, tak jak mówiłem, duża waga przywiązywana jest do badań i rozwoju, produkcja urządzeń, ale nie tylko urządzeń, także zarządzanie projektami i jesteśmy już obecnie w ponad 70 krajach, mamy sieć sprzedaży i serwisu w takich czterech działach, z których dzisiaj będę mówił o systemach pobierania opłat, aczkolwiek jesteśmy też w Polsce może nawet bardziej znani z systemów, dotychczas przynajmniej mam nadzieję, systemów sygnalizacji kolejowej. To, co dostarczamy, to tutaj patrząc od lewej strony, to są automaty do sprzedaży biletów stacjonarne, automaty w pojazdach, punkty sprzedaży, znowu automaty stacjonarne i Bramki. Dostarczamy także, a może przede wszystkim, nie tylko urządzenia, ale także strategie i procesy poboru opłat dostosowane do oczekiwań klienta i, że tak powiem, szyte na miarę. I tak wygląda centralny system wsparcia, gdzie na dole po lewej stronie widzicie Państwo urządzenia, które są zamontowane na pokładzie pojazdu, czyli to może być mobilny automat do sprzedaży biletu, kasownik, czy też urządzenie do sprzedaży biletów przez kierowcę autobusu. Po prawej stronie urządzenia, które są zamontowane na stacji, a więc bramki, znowu kasownik, stacjonarny automat i punkt sprzedaży. I to wszystko jest zintegrowane w sieci, zarówno może być na poziomie stacji, na poziomie pojazdu, jak i na poziomie centralnym, gdzie istnieje możliwość sprawnej online wymiany informacji i danych z klientem, z zarządzającym transportem, a także z naszą firmą, która świadczy serwis i usługi utrzymania rozwiązań. I koncentrując się na rozwiązaniach dla kolei, bo mamy także, o czym za chwilę powiem, doświadczenia w zakresie transportu publicznego nieszynowego i mamy już w Polsce pierwsze sukcesy. To przykładowo nasza działalność w zakresie Deutsche Bahn w ramach projektu Nowoczesne Systemy Sprzedaży zrealizowaliśmy w ciągu 3 lat dostawę 4000 urządzeń, 4000 automatów do sprzedaży biletów, zarówno stacjonarnych, jak i mobilnych. I żeby sprostać takiemu wyzwaniu, firma wydzieliła w ogóle na ten czas jakby niezależny departament, który produkował wyłącznie na potrzeby tego kontraktu. Zrealizowany został w terminie, zgodnie z budżetem, czyli to jakby pokazuje elastyczność i potencjał, którym dysponujemy. To jest akurat samoobsługowy automat pokładowy, czyli na pokładzie pociągu do sprzedaży biletów. Inne doświadczenia mamy na rynku angielskim, gdzie obsługujemy 14 w tej chwili operatorów spośród 21 tam działających. Dostarczyliśmy, to są przykłady, zdjęcia, jak to wygląda przed stacją Waterloo, są ustawione automaty. To jest jubileusz z okazji tysięcznego automatu. W tej chwili już żeśmy zainstalowali w Anglii 1400 automatów do sprzedaży biletów. To są bramki.
Tutaj w zależności od potrzeb klienta, bo zawsze szyjemy nasze rozwiązania na miarę, dostosowane do potrzeb klienta. To są urządzenia akurat do komunikacji głosowej przy bramkach, gdzie pasażer może porozumieć się z centrum wsparcia, gdzie pracownik, który zdalnie kieruje bramkami, no może w wyniku interwencji, rozmowy z pasażerem zainterweniować jak gdyby z zewnątrz. To znowu jest przykład centralnego systemu zarządzania. To wszystko to nie są tylko urządzenia, to są systemy, które tym sterują. Posiadamy zdolność do łatwej jak gdyby modyfikacji, adaptacji, upgrade'u naszych urządzeń. Tutaj jest przykład w Londynie, zgodnie z życzeniem.